Cześć! Chciałem wstrzymać się z mówieniem o przyszłości Milika przynajmniej do końca sezonu ligowego, ale dyskusja o Polaku i coraz poważniejszych doniesieniach o konkretnym zainteresowaniu usługami Arka Interu skłaniają mnie do zabrania głosu odnośnie tego, co będzie dla przyszłości Polaka najlepsze już teraz. Pozostałe raptem dwie kolejki Eredivisie zbyt wiele i tak nie zmienią. Może poza ewentualną pewnością występów w przyszłorocznej Lidze Mistrzów, o czym warto swoją drogą pamiętać. Do rzeczy. Milik to piłkarz o sporym potencjale. Sam uważam, że można mieć uzasadnione wątpliwości, czy amsterdamska dziewiątka kiedykolwiek będzie w stanie osiągnąć poziom Lewandowskiego, ale nie zmienia to faktu, że pomijając Roberta, nie przypominam sobie tak dobrze zapowiadającego się napastnika naszej reprezentacji. Wiązanie sporych nadziei z Milikiem jest jak najbardziej na miejscu i właśnie dlatego powinien jeszcze przynajmniej rok pokopać piłkę na ArenA. Moim zdaniem, rzecz jasna. Pewnie z wielu z was myśli sobie, kurde, Arek ma już dwadzieścia dwa lata, najwyższa pora wskoczyć poziom wyżej. Nic bardziej mylnego. Milik w Amsterdamie może nauczyć się jeszcze bardzo wiele. Cały czas robi postępy, współpracuje z jednym z najwybitniejszych napastników w historii, mam tu na myśli oczywiście Dennisa Bergkampa, i cały czas wiele rzeczy może w swojej grze poprawić. To nie jest tak, że wychowanek Rozwoju Katowice w tym wieku w Eredivisie już się kisi. Dość powiedzieć, że niejaki Luis Suarez, pewnie o nim słyszeliście, Amsterdam na rzecz Liverpoolu opuszczał jako rok starszy zawodnik. Czy zastopowało to jego rozwój? Chyba nie za bardzo. Wspomniany Suarez dorobił się wtedy już zresztą opaski kapitana i w oczywisty sposób przerastał całą ligę o dwie długości. W swoim przedostatnim sezonie załadował, bagatela, trzydzieści pięć bramek w samej lidze, grając na skrzydle. Bez dwóch zdań można było powiedzieć, że czas się zwijać, piłkarskie wyzwania się skończyły. A Arek... Arek ligi nie przerósł. Milik nie przerósł nawet klubu, w którego barwach występuje. Najważniejszym piłkarzem dla ofensywy Ajaxu jest Davy Klaassen. Jeżeli bardziej przemawiają do was cyferki, to według Transfermarkt więcej od Polaka warci są wspomniany Klaassen, Bazoer czy tak bardzo niedoceniany na świecie Cillessen. Milik rozegrał dopiero swój pierwszy naprawdę dobry sezon w Amsterdamie. Dobry, może nawet bardzo dobry, ale nie rewelacyjny. To jest Eredivisie. Tutaj Afonso Alves, którego mało kto pamięta, był w stanie sieknąć czterdzieści pięć goli w trzydziestu dziewięciu spotkaniach tylko po to, by potem nie udźwignąć wyzwania w Middlesbrough. Milik gra dobrze, ale brakowało stabilizacji. Było zbyt wiele słabszych chwil, zwłaszcza w pierwszej połowie rozgrywek. Nie mając żadnej poważnej konkurencji na swojej pozycji, zdarzało się, że De Boer sadzał Polaka na ławce. I to nie z powodu przemęczenia czy kontuzji.
Dopiero wiosna przyniosła naprawdę świetnego Polaka. Żeby wyczerpać temat braków naszego rodaka, polecam lekturę artykułu na Weszło. Link znajdziecie w opisie. Tekst zawiera kilka naprawdę trafnych spostrzeżeń. Krótko mówiąc, Milik w Amsterdamie, moim rzecz jasna zdaniem, powinien zostać jeszcze rok. Zagrać równy, jeszcze lepszy od bieżącego sezon, błysnąć w Europie i wtedy zacząć się rozglądać za grą w lepszej lidze. Transfer w tym momencie najbardziej na rękę byłby chyba agentowi zawodnika. Ewentualny dobry turniej we Francji niczego w mojej ocenie nie zmieni. Dodam jeszcze, żeby nie było, że nie kieruję się tutaj interesem Ajaxu, nie wpływa to na mój pogląd na całe zagadnienie. Jasne, chciałbym mieć w swoim ukochanym klubie Polaka z pewną pozycją w zespole. Jasne, dla Joden najkorzystniejszym, najbezpieczniejszym rozwiązaniem jest nie sprzedawać napastnika. To nie jest jednak tak, że nie ma dla niego sensownych alternatyw będących w zasięgu klubu. Po holenderskich boiskach biega Vincent Janssen czy Sebastian Haller. Coraz realniej wygląda powrót na stare śmiecie Huntelaara. Do strachu naprawdę daleko i zaakceptowanie naprawdę dobrej oferty za naszego kadrowicza będzie zrozumiałe. Trudno będzie uznawać taką decyzję za błędną. Jeżeli Milik uzna, że chce odejść i koniec, to nic go nie powstrzyma. Moje wątpliwości budzi jednak ewentualny nowy pracodawca w postaci Interu. Może i odwołam się do zamierzchłych czasów, ale fakt, że sam wspominany już Dennis Bergkamp nie grał na miarę swoich możliwości w drużynie prowadzonej aktualnie przez Manciniego, jest bardzo wymowny. To bardzo, bardzo trudna liga dla młodego napastnika, który nie jest jeszcze futbolowym potworem. Zwłaszcza jeżeli dołączyć ma do zespołu, któremu na przestrzeni ostatnich lat bardzo wiele brakowało do jakiejkolwiek stabilizacji. Arek, jak odchodzić, to do jakiejś Sewilli czy innego Villarrealu. La Liga to wręcz wymarzone dla ciebie podwórko. Ja wiem, że to tak nie działa i że musiałby pojawić się w Hiszpanii ktoś zainteresowany dwudziestodwulatkiem, ale nie zmienia to faktu, że taka wizja dużo bardziej mi się podoba. Zwłaszcza że Primera oglądam dużo chętniej od Włoch. Mam rzecz jasna świadomość tego, że Milik równie dobrze może odejść do Interu już teraz, zdobyć Scudetto, strzelić trzydzieści bramek w lidze i zaśmiać mi się w twarz. Patrząc jednak na to, jak wygląda obecnie świat piłki, wydaje mi się, że najlepszym wyjściem będzie zostać jeszcze przez sezon na ArenA. No i to tyle. Jestem bardzo ciekawy waszych opinii na temat przyszłości Polaka. Dajcie znać w komentarzach, co waszym zdaniem byłoby dla niego najlepsze. Dzięki za uwagę, cześć!